Rodzina zignorowała najważniejszy moment w moim życiu. Żadnego telefonu, żadnej wiadomości, nawet uprzejmej wymówki. Tylko cisza, na tyle głośna, by wstrząsnąć czymś głęboko we mnie. Więc kiedy media obiegła wiadomość o wycenie mojej firmy, gdy moje nazwisko zaczęło krążyć w sieci, niczego nie oczekiwałam. A jednak nagle mój telefon rozświetlił SMS od ojca. Krótki, formalny, brzmiący jak wezwanie. Rodzinny obiad o 19:00. Ważna dyskusja. Wpatrywałam się w ten świecący ekran i poczułam, że coś się we mnie zmienia. Nie nadzieja, nie strach, coś chłodniejszego. Bo wiedziałam, że to nie jest próba pojednania. To był początek ich rozliczenia. Wiadomość zastała mnie jeszcze w biurze. Za szybą miasto rozświetlało się jak konstelacja gwiazd rozciągnięta wzdłuż horyzontu. Na biurku sterty papierów, plany, prognozy, kontrakty. Ale po raz pierwszy nic z tego nie wydawało się ciężkie. Dotarcie do tego miejsca zajęło mi lata. Nieprzespane noce, pożyczane biurka i poranki, gdy budziłam się z odciskiem klawiatury laptopa na policzku. A teraz wycena mojej firmy trafiła na pierwsze strony. Ludzie rozmawiali, inwestorzy dzwonili, a ja, po raz pierwszy od dawna, czułam, że świat w końcu mnie widzi. Ale moja rodzina zawsze widziała coś innego. Mój ojciec, Grzegorz, uwielbiał mi przypominać, że prawdziwy biznes to cegły i ziemia, a nie cyfrowe zabawki. Moja matka, Helena, wolała udawać, że moja praca to tylko faza, z której w końcu wyrosnę. Brat, Marek, traktował mnie protekcjonalnie, jakby dzielił się mądrością z wierzchołka, na który nigdy nie wszedł. A Kuba? Cóż, Kuba głównie kręcił filmiki z sobą w roli głównej i czekał, aż wszechświat nagrodzi go za samo istnienie. Więc kiedy przyszła wiadomość, rodzinny obiad o 19:00, ważna dyskusja, wiedziałam, że nie chodzi o mnie. Nigdy nie chodziło. Mimo to coś we mnie się zawahało. Mały, kruchy kawałek, który pamiętał 21. Rok życia, ciasny pokój w akademiku, ściskający w ręku podręcznik, czekający na telefon z życzeniami, który nigdy nie nadszedł. Kawałek, który pamiętał noc, gdy spałam w samochodzie, bo zbliżał się termin płatności czynszu, a rodzice stwierdzili, że trudności budują charakter. Kawałek, który nawet teraz, po wszystkich nagłówkach i uściskach dłoni, wciąż zastanawiał się, czy pojawienie się tam raz jeszcze w końcu zmieni tę historię. Ale nadzieja bywa niebezpiecznym nawykiem. Zamknęłam laptopa i chwyciłam kurtkę, tę prostą, którą zakładałam na rodzinne spotkania, bo wtopienie się w tłum było łatwiejsze niż ciągłe tłumaczenie się. Luksusowy SUV został w garażu, nietknięty. Zamiast niego wsiadłam do starego sedana ze zużytą kierownicą i upartą klimatyzacją, tego, który moja rodzina rozpoznawała.
Pozory skromności czyniły ich przewidywalnymi, a przewidywalni ludzie popełniają błędy. W drodze do restauracji na obrzeżach Warszawy, miejsca, które zawsze pachniało drogimi perfumami i starymi pieniędzmi, powracały wspomnienia. Każde było cichym przypomnieniem mojego miejsca w tej hierarchii. Pominięte dyplomy, wymuszone święta, sposób, w jaki ich uwaga zawsze wędrowała do tego, kto w danym momencie świecił dla nich najjaśniej. Nauczyłam się z czasem kurczyć, by ich rozczarowanie nie wydawało się tak duże. Ale dzisiejszy wieczór był inny. Dziś nie szłam tam z nadzieją, że zostanę zauważona. Szłam tam z dokładną wiedzą, kim oni są. Ekskluzywny klub Magnolia stał na niewielkim wzgórzu, oświetlony tak, jakby na siłę próbował coś udowodnić. Zaparkowałam za rzędem nieskazitelnych, drogich samochodów. Mój sedan jęknął, gdy zamknęłam drzwi. Przez chwilę oparłam dłoń na dachu, uziemiając się. Klub zawsze wydawał się neutralnym terytorium, ale nie dziś. Dziś czułam, że to scena zbudowana do spektaklu, którego scenariusz znałam na pamięć. Marmurowa posadzka odbijała każdy krok. Młody kelner skinął mi głową, po czym zerknął mi przez ramię, jakby oczekując, że zjawi się ktoś ważniejszy. Szłam dalej. Zbliżając się do prywatnej sali, usłyszałam ich głosy, zanim zobaczyłam twarze. Zbyt szybki, nazbyt wyćwiczony śmiech, taki, który wypełnia ciszę, a nie radość. Gdy otworzyłam drzwi, wszyscy spojrzeli w górę naraz, złapani w trakcie odgrywania ról. Ojciec wstał pierwszy, uśmiech miał za szeroki, ramiona otwarte, jakbym wróciła z wojny. Róża! Nareszcie! Matka podeszła, pocałowała mnie w policzek i natychmiast się odsunęła, marszcząc brwi. Jesteś zmęczona, czy ty jesz wystarczająco? Marek uśmiechnął się szyderczo ze swojego miejsca, kręcąc kieliszkiem wina, a Kuba ledwie oderwał wzrok od telefonu. Usiadłam na krześle oddzielonym od reszty, jakby to było zaplanowane. Może i było. Rozmowa zaczęła się od zwykłej, rodzinnej gadki-szmatki. Cienka warstwa, tak wypolerowana, że czułam się, jakby kłuto mnie nożem do masła. Pytali o moją małą firmę, mój zabiegany grafik, a ton ich głosu sugerował, że mi pobłażają. Kiwałam głową, odpowiadałam uprzejmie, pozwalałam im odgrywać tę wersję siebie, którą, jak sądzili, mnie zmiękczą. Wtedy Marek odchylił się, mrużąc oczy. A więc twoje nazwisko trafiło dziś do wiadomości. W jego głosie pobrzmiewał cień podziwu, ale głównie kalkulacji. Ojciec wtrącił się. Tak, całkiem przyciąga uwagę. To musi być ekscytujące. Ekscytujące powiedział z taką intonacją, z jaką ktoś inny powiedziałby kłopotliwe. I wtedy to się stało. Subtelne przesunięcie w powietrzu, moment, w którym maski zaczęły pękać. Matka wymieniła spojrzenie z Grzegorzem, a brat Wiktor, partner biznesowy ojca, odchrząknął jak przed rozpoczęciem prezentacji.
Poczułam to natychmiast. Ten ścisk pod żebrami, instynkt wyostrzony przez lata wchodzenia w pułapki, o których istnieniu dowiadywałam się dopiero, gdy się zatrzaskiwały. Ojciec pochylił się, palce splecione. Chcieliśmy dziś z tobą omówić coś naprawdę ważnego, Róża. To było to. Prawdziwy powód, dla którego mnie wezwano. Początek demaskowania. Ojciec nie tracił czasu. W momencie, gdy te słowa, coś ważnego, opuściły jego usta, pomieszczenie zmieniło się. Ciepło uleciało ze świateł, rozmowy ucichły, a każda twarz zwróciła się ku mnie z tym samym cichym głodem. Widziałam to spojrzenie wcześniej, nie u rodziny, ale u inwestorów, którzy przychodzą, by brać, a nie budować. Wiktor odchrząknął, jakby zaczynał seminarium. Jak wiesz, zaczął, wygładzając marynarkę, grupa hoteli Pod Orłem przechodzi pewne wyzwania. Słowo wyzwania owinął w jedwab, jakby ładniejsze brzmienie miało uczynić katastrofę mniej katastrofalną. Grzegorz wciął się, zanim zdążyłam odpowiedzieć. Jesteśmy u progu czegoś wielkiego, powiedział. Pełna transformacja flagowej nieruchomości, spa, luksusowe apartamenty, sala eventowa z prawdziwego zdarzenia, pełen pakiet. Mrugnęłam powoli. Flagowa nieruchomość trzymała się na słowo honoru i nostalgię. Marek pochylił się, łokcie na stole, pewność siebie wylewała się z niego. To może zdefiniować nasz majątek na pokolenia, Róża. Takiego długoterminowego aktywa twój cyfrowy drobiazg po prostu nie jest w stanie zapewnić. Matka sięgnęła, kładąc dłoń na moim ramieniu. Jej palce były miękkie i drżące. Kochanie, to szansa, by być częścią przyszłości rodziny, by coś oddać. Troszczyliśmy się o ciebie tak długo. To po prostu słuszne, słuszne. Oczywiście, że tak powie. Wszystkie ich oczy były teraz na mnie, czekając na wersję Róży, którą znali od zawsze. Tę cichą, uległą, córkę zdesperowaną, by zostać włączoną. Grzegorz pochylił się, ton jego głosu stał się czysto biznesowy. Potrzebujemy kredytu pomostowego, tylko 1 500 000 złotych. Masz dostęp do kapitału, nowych kontaktów, tego statusu. Wypowiedział słowo status, jakby to był kran, który mogłam dla nich odkręcić, kiedy tylko chcieli. Oddamy ci z odsetkami, dodał szybko Wiktor. Gdy tylko dostaniemy finansowanie na budowę, to szansa, by kupić udziały w rodzinnym imperium. Imperium? Prawie się zaśmiałam, ale tego nie zrobiłam. Siedziałam nieruchomo, obserwując błyszczący pot na czole ojca, niespokojną dłoń Wiktora na szklance, zbyt jasny uśmiech Marka.
Kuba w końcu oderwał wzrok od telefonu, próbując wymusić wspierające skinienie głową, na które nie zasłużył. Był czas, kiedy poddałabym się temu wszystkiemu. Czas, kiedy zgoda rodziny była dla mnie tlenem. Czas, kiedy pomyliłam ich potrzebę z miłością. Ale nie byłam już głodna. I nie byłam ich, by mogli mnie pożerać. Położyłam serwetkę na stole, wygładzając materiał z celową starannością. Ominęliście najważniejszy moment w moim życiu, powiedziałam moim głosem, spokojnym. Ale jesteście tutaj w tej sprawie. Nikt się nie odezwał. Cisza przygniotła mnie jak gorąco. Szczęka ojca zacisnęła się. Nie dramatyzuj, Róża, chodzi o rodzinę, rodzina, słowo to wylądowało jak kamień. Spojrzałam mu w oczy, spokojna, niezłomna. Nie przyszłam tutaj, żeby ratować imperium, które już dawno spaliliście. Matka westchnęła głośno, Wiktor zesztywniał, uśmiech Marka pękł. A gdzieś głęboko we mnie coś zaskoczyło. Cicha, nie do ruszenia jasność. Myśleli, że mnie zapędzili w róg. Tak naprawdę właśnie otworzyli drzwi, których potrzebowałam. Po moich słowach w pomieszczeniu zabrakło oddechu. Przez chwilę wydawało się, że powietrze zamarzło. Grzegorz powoli odsunął się, sztuczne ciepło zniknęło z jego twarzy. Taka jest twoja postawa? Powiedział. Naprawdę zamierzasz tu siedzieć i prawić nam kazania o poświęceniu i zaangażowaniu? Marek prychnął, potrząsając głową. Dostała trochę uwagi w internecie i nagle myśli, że jest ponad rodziną. Matka przyłożyła serwetkę do oczu, które nie potrzebowały osuszenia. Staramy się cię włączyć, Róża. Nie przekręcaj tego w coś brzydkiego. Coś brzydkiego. Gdyby tylko mogli spojrzeć na siebie wyraźnie. Wiktor złożył ręce, przyjmując cierpliwy, protekcjonalny ton, którego używał do zdenerwowanych klientów. Nie eskalujmy. Słuchaj, Róża, 1,5 miliona to drobiazg w porównaniu z tym, co sugeruje wycena twojej firmy. To jest ruch strategiczny dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich. Powtórzyłam, pozwalając słowom powoli przetoczyć się przez język, czując fałsz, który w sobie niosły. Powiedz mi, Wiktor, kiedy dokładnie zastanawiałeś się, co jest dobre dla mnie? Czy było to wtedy, gdy prosiłam ojca o pomoc przy pierwszej umowie najmu? Czy gdy aplikowałam do pierwszego akceleratora, a ty nazwałeś to hobby przebranym za ambicje? Zesztywniał. Próbowałem cię kierować. Nie, powiedziałam głosem cichym, ale ostrym jak brzytwa. Próbowałeś utrzymać mnie w pudełku, które dla mnie zbudowałeś, ale ja przestałam się do niego mieścić już dawno temu. Pięść Grzegorza zacisnęła się na nóżce kieliszka. Nie przyszliśmy tu, by wykopywać stare urazy, powiedział. Przyszliśmy, by zbudować coś prawdziwego, coś trwałego. Coś trwałego, powtórzyłam. Jak cieknące dachy hoteli, popsuty system grzewczy w nieruchomości w centrum, czy narastające rachunki za konserwacje, których nie zapłaciliście od miesięcy?
W pokoju zapanowała cisza. Twarz matki zbladła. Marek wyprostował się w krześle. Oczy Wiktora zwęziły się. Grzegorz mrugnął. Skąd ty... Skąd wiem? Dokończyłam za niego. Zwracam uwagę. Zawsze zwracałam. Tylko wy nigdy nie zwracaliście uwagi na mnie. Kuba, zaskakująco cichy aż do tej pory, w końcu odłożył telefon. Róża, co ty mówisz? Spojrzałam na niego, a potem z powrotem na nich wszystkich. Mówię, że nie szukacie inwestora, szukacie liny ratunkowej. Uprzejma maska Wiktora zsunęła się. To skandaliczne insynuacje. Sięgnęłam po torebkę, spokojna i metodyczna, jak ktoś, kto odsłania prawdę, którą wyćwiczył. Przyszłam dziś, bo chciałam usłyszeć, jaką historię mi opowiecie. I nie zawiedliście. Ten sam scenariusz, to samo poczucie winy, to samo poczucie uprawnienia. Marek pochylił się. Przestań dramatyzować. Jeśli ojciec mówi, że nieruchomości są w porządku, to są w porządku. Czy na pewno? Zapytałam. Położyłam teczkę na stole. Zwykła, nieoznakowana, ciężka. Przybyłam z jedyną rzeczą, której nigdy się nie spodziewaliście, powiedziałam cicho. Prawdą. Oczy Grzegorza zwęziły się. Co to jest? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, drzwi się otworzyły. Weszła Ada, moja prawniczka. Zawsze poruszała się z cichą precyzją. Wyprasowana marynarka, stabilna postawa, oczy, które niczego nie przeoczały. Ale dziś w jej obecności było coś ostrzejszego. Cel. Podeszła prosto do mnie, ignorując osłupiałe twarze przy stole. Wszystko zostało sfinalizowane, powiedziała. Przeniesienie własności jest zakończone. Ojciec wstał tak szybko, że jego krzesło zgrzytnęło o podłogę. Przeniesienie? Przeniesienie czego? Ada położyła przede mną stos dokumentów. Przesunęłam je w jego stronę. Wasza grupa hoteli, powiedziałam. Wasz dług, wasze zaległe płatności, wasze zobowiązania. Wszystko. Głos Wiktora załamał się. To niemożliwe. Bank nie... Bank sprzedał dług, wtrąciła Ada. Jej ton był rzeczowy. Prywatnemu podmiotowi inwestycyjnemu w zeszłym tygodniu. Twarz Grzegorza zmięła się w dezorientacji. Jakiemu podmiotowi? Spojrzałam mu w oczy. Mojemu. W pokoju zapanowała cisza. Nastąpiła implozja. Ojciec otworzył i zamknął usta, jakby jego mózg nie był w stanie wystarczająco szybko sformułować słów. Marek odepchnął krzesło, potrząsając głową. Kuba szepnął coś pod nosem, co brzmiało jak modlitwa lub przekleństwo. Matka w końcu się odezwała. Róża, co ty zrobiłaś?
To, do czego mnie zmusiliście, odpowiedziałam. Chcieliście, żebym zainwestowała w imperium, ale nie ma żadnego imperium. Jest tylko dług. Dług tak głęboki, że żaden odpowiedzialny pożyczkodawca by was nie tknął. Wiktor chwycił dokument i przeleciał go wzrokiem. Jego twarz wyblakła, gdy wpatrywał się w liczby. Miesiące zaległych rachunków, skargi kontrahentów, problemy z lokalnymi przepisami, rekordy konserwacji zaniedbane do granic niebezpieczeństwa. To nie może być prawda, szepnął. To nie do uratowania. Jest, poprawiłam delikatnie. Tylko nie przez was. Grzegorz w końcu odzyskał głos, gęsty od wściekłości. Myślisz, że możesz mnie upokorzyć w ten sposób przed moją rodziną? Myślisz, że ponieważ zarobiłaś jakieś pieniądze, możesz bawić się w Boga? Pochyliłam się. Nie bawię się. Sprzątam to, co zepsuliście i kończę z finansowaniem iluzji, że wciąż macie kontrolę. Marek wybuchł. Zaskoczyłaś nas. Powinnaś nam powiedzieć. Powiedzieć wam co? Zapytałam. Że nie zamierzam wypisać wam czeku in blanco? Że nie zamierzam być waszym planem ratunkowym w szpilkach? Matka spróbowała raz jeszcze, w końcu roniąc łzy. Róża, proszę, to nasze życie, nasz dom. I tak będzie dalej, powiedziałam cicho. Ale nie pod waszym zarządem. Ada przesunęła po stole jeszcze jedną kopertę. Moja oferta wykupu, 200 000 złotych. Czysta, okrągła suma, wystarczająca na nowy start. Więcej niż warta była wasza realna wartość firmy. Więcej niż zasługiwali. Grzegorz wpatrywał się w kopertę jak w pułapkę. Nie wezmę twoich pieniędzy z litości. To nie litość, powiedziałam. To odprawa, uderzył dłonią w stół. Nie jesteś moją córką. Po raz pierwszy w życiu te słowa nie uderzyły mnie jak rana. Uderzyły jak uwolnienie. Wstałam, wygładzając kurtkę. Masz rację, powiedziałam. Nie jestem córką, jakiej chcieliście. Jestem córką, którą stworzyliście. Marek żądał wyjaśnień. Wiktor mamrotał o wyzwaniach prawnych. Kuba cicho klął. Ale ojciec po prostu patrzył na dokumenty, jego świat kurczył się, gdy zdał sobie sprawę, że to nie są negocjacje. Cofnęłam się, pozwalając, by hałas wirował wokół mnie. Rozpadali się, łapali się brzytwy, obwiniali, krzyczeli, dokładnie tak, jak wiedziałam, że to zrobią. Ada otworzyła mi drzwi. Przed wyjściem spojrzałam na nich ostatni raz. Nie ze złością, nie z triumfem, z pewnością. Nie przyszłam tu, żeby ratować wasze imperium, powiedziałam. Przyszłam, by zakończyć mój udział w nim. A potem wyszłam w chłodne, nocne powietrze, zostawiając za sobą ich chaos. Nocne powietrze uderzyło mnie jak przycisk resetu. Chłodne, stabilne, szczere.
Za mną kontynuował się stłumiony chaos, głosy nakładały się na siebie w panice i obwinianiu. Ale tutaj wszystko wydawało się ciche, czyste, prawdziwe. Ada szła obok mnie w stronę parkingu, jej obcasy stukały spokojnym, miarowym rytmem. Na pewno wszystko w porządku? Zapytała. Jej głos nie był zatroskany, tylko obecny. Tak, skinęłam głową. Po raz pierwszy od lat odpowiedź nie była spektaklem. Jest więcej niż w porządku. Przestałam w końcu mieć nadzieję, że staną się ludźmi, którymi nigdy nie byli. Mój stary sedan stał w kącie parkingu, ale dziś nie potrzebowałam przebrania. Ada podała mi kluczyki do mojego suwa, elegancki, ciemny, mój. Nie musisz się już ukrywać, powiedziała. Otworzyłam drzwi i coś ciężkiego zsunęło się z moich ramion. Jakaś mieszanka oczekiwań, poczucia winy i nawyku, która ciążyła mi przez dekadę. Usiadłam za kierownicą, chłonąc ciszę. Żadnych nieodebranych połączeń, żadnych żądań, żadnego targowania się o poczucie winy. Mój telefon raz zabrzęczał, numer matki. Patrzyłam, jak się rozświetla, miga, a potem gaśnie. Nie odebrałam, nawet się nie zawahałam. Zablokowałam go, pozwalając numerowi zniknąć, tak jak w końcu zniknęła ich wersja mnie. Kiedy wjechałam na główną drogę, miasto rozciągało się przede mną, światła migały jak małe zaproszenia do życia, na które nie pozwalałam sobie wcześniej. Życia, które nie opierało się na ratowaniu ludzi, którzy nigdy nie zamierzali się o mnie zatroszczyć. Po raz pierwszy w dorosłym życiu przyszłość nie wydawała się onieśmielająca. Wyglądała na otwartą, a ja miałam wolność, by do niej wejść, nie pytając nikogo o pozwolenie. Zawsze mi mówili, że rodzina jest na zawsze, ale czasami na zawsze to tylko czas, w którym pozwalasz ludziom cię ranić. Odchodząc od tego klubu, uświadomiłam sobie coś prostego i ostrego. Miłość nie jest mierzona krwią, jest mierzona tym, jak ludzie o ciebie dbają, a moi pojawiali się tylko wtedy, gdy czuli okazję. Więc jeśli kiedykolwiek musiałeś wybrać siebie kosztem ludzi, którzy wciąż od ciebie brali, wiedz, nie jesteś samolubny. Ty po prostu walczysz o przetrwanie. Jeśli ta historia cię poruszyła, powiedz nam, skąd oglądasz i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Rodzinne dramaty i odpłata to dopiero początek.